W poprzednim odcinku podczas naszej kampanii zdobyliśmy książkę, która pozwala nam poszerzyć wiedzę na temat naszego artefaktu oraz dowiedzieliśmy się o tym, iż Płonący Legion planuje coś więcej niż tylko takie zwykłe inwazje. Dostaliśmy parę zadań, które będziemy musieli wykonać. Jeśli wam się odcinek spodobał, pamiętajcie o tym, aby ocenić gdzieś tam na końcu. Otrzymaliśmy trzy zadania, które rozsyłają nas w różne zakątki świata. Teraz myślę, że wybiorę jedno z tych zadań. Myślę, że je gdzieś tutaj poprowadzimy. Mamy do zlikwidowania jakby trzy cele i myślę, że pozostaniemy w obrębie miasta. Mamy tutaj jedną właśnie, jedną panią, która jest banitą. Lewia Lawrence była niegdyś członkiem Kirin Toru, natomiast zaczęła bawić się mroczną magią, za co została wyrzucona z miasta. Natomiast ona zna zbyt dobrze to miasto oraz jej ulice, żeby po prostu ją od tak wyrzucić. Lewia zniknęła i jestem bardzo, bardzo zmartwiona tym wszystkim. Jej praca może właśnie przyciągnąć uwagę Legionu. Już wcześniej właśnie takie oznaki się pojawiały, dlatego po prostu nie możemy sprawić, by jej wiedza popadła w ręce Legionu. Ostatni raz była widziana w salonie skryby. Popytaj tam, może uda ci się znaleźć jakiś, jakiś trop. Co ciekawe, żeby wykonać to zadanie, musimy być w specjalizacji Outlaw, czyli te zadania to są specjalne zadania na specjalne speki. Zobaczcie, że tu jest Subtlety Rogue, pewnie jest Assassination Rogue i tak dalej, czyli to jest zadanie dla speka Outlaw. To jest po prostu zarąbiste, bardzo mi się podoba ten motyw, że właśnie musimy wykonywać to w różnych spekach, chociaż dla niektórych może być to po prostu smutne. Zobaczmy, co tam słychać u skryby. No dobrze, więc salon skryby znajduje się tutaj i podpytajmy o Lewię Lawrence.
Hi, how are you?
Czy coś wiesz? Tak, tak, Lewia, ta wysoka dziewczyna, jasne włosy, była tutaj i kupowała parę scrolli oraz trochę tuszu. Powiedziała, że potrzebuje ją na runy, by wykonać jakiś rytuał. Mówiła też coś o specyficznym rodzaju kostura, który potrzebował. Nie sprzedajemy takich rzeczy, więc wysłałem ją do Milition, do, do innego sklepu po prostu. Może znajdzie się tam...
Off and away.
Okej, dobra, czyli po prostu musimy udać się do innego sklepu. Ten sklep znajduje się tutaj. Czyli tak, czyli rzeczywiście coś planuje ta dziewczyna, ponieważ kupowała jakby te scrolle różne oraz różnego rodzaju inne rzeczy potrzebne chociażby do, do, do tego. O, Bliktron. Podpytajmy o ten kostur. Tutaj jest sklep z różnymi takimi magicznymi rzeczami. Proszę bardzo. Hmm, czy widziałeś gdzieś Lewię Lawrence? Hmm, Lawrence, zobaczmy. O tak, była tutaj jakiś czas temu.
Szukała pewnego kostura z bardzo szczegółowymi detalami. Śmieszna rzecz, naprawdę, ponieważ wyglądało na to, że ten, ten kostur byłby normalnie produkowany dla jakichś e, czarnoksiężników. Zajęło mi to parę dni, natomiast znalazłem jej jeden oraz przekazałem to do jakiejś loży na jej zawołanie, czyli Legend, Legendermian Lodge, czyli czyżby ona po prostu, rzeczywiście, no mamy tutaj, chce wykonywać jakieś runy, czarne rytuały, potrzebuje kosturą, który jest typowy dla właśnie czarnoksiężników. No nie podoba mi się to, że ona może będzie chciała coś przyzwać tutaj do miasta, więc yy, krocząc jej śladem idziemy do tawerny w sumie. I tutaj zostało to dostarczone gdzieś. O, podpytajmy tą panią, o co tutaj chodzi. Czy wie pani coś na temat Lewi Lorenz? Lewia, tak, znam ją. Została tutaj, yy, znaczy bywała tutaj raz na jakiś czas. Ostatni raz temu była parę dni temu. Czarna magia jest bardzo niebezpieczna, dlatego Kirin Tor nie jest zbyt zadowolony z tej, z, z tej magii, więc została wyrzucona. Ponoć opuściła miasto, natomiast możemy poszukać gdzieś tam u góry, aby zobaczyć, czy coś przypadkiem nie zostawiła. Czyli rzeczywiście tutaj była. Aha. Jakiś tutaj asasyn został zabity. Okej. Notatki Lewi mm, są precyzyjnie opisane oraz posiadają różne opisy mm, rytuałów czy jakichś komponentów potrzebnych do tego, by skontaktować się z mm, bardzo potężnym demonem. Ostatnia strona mm, zdaje się e, zawierać personalną jakąś taką notatkę od Lewi. We wszystkich odkryciach Kirin Toru odnośnie sukubów oraz sajadów e, doszli do jednej konkluzji. Nie powinno im się ufać. Natomiast po tym, jak poznałem Agathę, mam teraz wątpliwości, w czym są tak naprawdę złe. Już teraz ona obdarowała mnie taką mocą, jaką nigdy mi się nie śniło jako mag Kirin Toru. Oraz bardzo się mną przejmuje, bardziej niż ktokolwiek z rady wcześniej. Jest tylko jedna droga, by dowiedzieć się na pewno. Muszę iść do niej. Okej, czyli... O, sukub. Dobra, czyli trzeba będzie się po prostu policzyć z tymi sukubami. No, nie są jakoś zbyt trudne. Prawdopodobnie najzwyczajniej w świecie przyzwała demona, który zaoferował jej więcej mocy i obdarował tą mocą, czyli taka typowa rzecz, zagubiona osoba, która nie ma bliskiej, bliskiej osoby, dostaje nagle wielką moc i okazuje się, że ta zła rzecz, przed którą każdy zawsze cię ostrzegał, żebyś tego nie robił, żebyś się tym nie interesował, okazuje się jednak tą dobrą rzeczą, więc wychodzi na to, że po prostu Agacie, czy, znaczy tej Lewi może wydawać się po prostu, że Legion jest ten dobry. Okej.
Well met.
Lewia prawdopodobnie została po prostu przejęta przez magię Sukuba. <laughs> Czyli po prostu została omotana. Musimy kontynuować poszukiwania w sumie.
Go with honor,
I musimy spotkać się gdzieś na dole w hali Guardian, ga, gar, tych guardianów, czyli tych obrońców. No dobra, więc dostaliśmy kolejne zadanie, gdzie będziemy musieli po prostu udać się z pewnym członkiem Rady Black Harvest, czyli po prostu z jakimś czarnoksiężnikiem, by po prostu dowiedzieć się, gdzie w tym momencie jest Lewia i czy ona rzeczywiście planuje przyzwać tego demona, którego nazywa Agathą. Mamy po prostu...
Make it quick.
Rzeczywiście wiedza o Agacie jest znana i posiadana przez warlocków tej tutaj rady. No i to nie jest typowy taki, to nie jest ponoć typowy taki demon.
If you mess with Hellfire, you get burned.
Dobra, zobaczmy tak naprawdę, co zmajstrowała tutaj ona.
The fool! Her portal is overloaded and is tearing rifts into the twisting nether.
Czyli coś zrobiła źle.
I'll try to get it stable. Hold the demons off until I can stop them.
Czyli stworzyła po prostu niestabilny portal. Dobra robota, dziewczyno. Okej, czyli rzeczywiście zobaczcie, że demony tutaj się pojawiają. Agata jest znana z tego, że po prostu dowodzi też armią, e, armią impów, którą wysyła na przeciwników tak, by po prostu ich jakoś, e, wiecie, osaczyć. Wow, ile tego rzeczywiście tutaj jest. No trochę tych tutaj demoników się pojawia, to prawda. Dobra, chyba się udało. Ilość mocy, którą Lewia włożyła w ten portal, jest imponująca. No i troszeczkę niepotrzebna. Niestety, jeżeli nie uda mi się ustabilizować tego portalu, prawdopodobnie zapadnie się i weźmie nas razem ze sobą. Mówiąc krótko, twoja misja skończyła się, skończyłaby się bardzo szybko. Muszę się skoncentrować i przytrzymać go otwartego, więc potrzebuję twojej pomocy. No dobrze, czy ona po prostu wzmacniała się jakimiś runami? Musimy dowiedzieć się teraz wszystko o tych runach po prostu. Okej, otwarte na jakiś ten... Dobra, czyli nie możemy aktywować tych run źle, bo po prostu może być coś niefajnego. Dobra, przestudiujmy te runy. Pełno jest tutaj tych księg, staram się wyczytać po prostu o tych znakach mniej więcej. No dobra, czyli na pewno wiem, że runa zwana Ciku nie powinna w ogóle być używana i powinno, powinno się unikać jej, więc tej runy na pewno nie będę dotykać. Następna jest runa, która nazywa się Xiur, która jest bardzo mocną runą. Jest używana do przywoływania strasznych, że tak to powiem, ciemnych istot. Hmm. Ta runa nie powinna być używana z runą, runą Arcane, czyli z żadnymi runami Arcane, by po prostu ten rytuał, bo wtedy staje się niestabilny. Okej, więc mamy teraz runę, która nazywa się Dergla, która jest używana W rytuałach, które wy-, po-, potrzebują bardzo dużo fel magii, czyli rzeczywiście rytuały zawierające fel magię. Natomiast samemu ten znak jest bardzo niestabilny, więc potrzebuję, em, tutaj dodatkowo jeszcze dwa znaki, by ustabilizować go, czyli znak Arcane oraz Death Magic, czyli no dobra, czyli użyjmy sobie w takim razie tej Dergli. Aktywujmy to, ten znaczek. Do tego, żeby ten znak był stabilny, potrzebny jest znak, który jest znakiem magii Death. Teraz zobaczymy Shadow Magic. Tu jest jedna runa, która nazywała się, zaraz wam powiem, nazywa się Tam. Z tego co wiem, Tam. Jest to runa, która jest tak zwanym znakiem Lisza. Uh, many rituals requiring powerful death magic. Dobra, czyli tą runę też będziemy musieli aktywować. Tam. Znajdźmy runę Tam. Xiur, Talar, Ciku omijamy. Tam, proszę bardzo, jest Tam. To też będzie nam potrzebne. I jakaś, która zawiera Arcane Magię, więc mamy Xiur oraz Talar, więc zobaczmy coś o tym Talarze. To chyba tutaj było coś o tym Talarze, zaraz zobaczymy.
I need to get closer.
Talar jest to właśnie rzeczywiście magia Arcane, natomiast y, używany jest w większości inkantacji, natomiast niezbyt dobrze radzi sobie z magią Void oraz Corruption. Więc no mamy tutaj Corruption, Void jeszcze chyba nie mamy. Chociaż to też jest Void, tak mi się wydaje. Więc e, spróbujmy może inną, inny, inny typ e, magii. Tu jest Void magia, Shadow Magic, Scourge Magic. Dobra, spróbujemy, spróbujemy z takim tutaj, e, czyli Dergla, Tam oraz Talar.
Are we All done? Right. I'll attempt to stabilize the portal. I hope you know what you're doing. The runes seem to be working. The fell energy is subsiding.
Jej! Udało mi się!
It is done.
Jej! Dobrze, udało mi się te runy odgadać. To było naprawdę zajebiste, ej.
What is Fombar has the scent. Meet him on the other side of the portal, and he'll lead you to your missing mage.
Hej, dostaliśmy jakiegoś zwierzaczka od Warlocka, który będzie nam pomagał. Okej, gdzie my jesteśmy? Azuna. Trafiliśmy do Azuny? No dobra, Hambar. Prowadź mnie do, do Lewi w takim razie. Okej, on gdzieś tutaj wyczuwa w tamtą stronę, dobra. Czyli on wy-, wyczuł gdzieś ją, dobra. Okej, podążajmy po prostu za nim, zobaczymy, może uda nam się ją znaleźć. Dobra, trafiliśmy gdzieś do jakiejś jaskini, tu wydaje się, że trop jest dosyć silny. Hmm, na razie to nie znajduję nic więcej. Tak poruszamy się troszeczkę za nim, co jest ciekawe, czy w sumie rzeczywiście nie zwracałem na niego uwagi, bo jest demonem z jednej strony, no nie? Staramy się jakoś ominąć tutaj to, co możemy. A, jest, rzeczywiście jest, Levia Lawrence. Wow, ona jest undeadem.
It looks like Fombar has tracked down your missing mage. I'll be taking him back now. Good luck with Agatha, hero. <laughs> You will need it.
Okej.
What needs
Levia. What, what is going on? Co się dzieje?
Kim ja jestem? Modera? Modera cię wysłała? Nie. Musisz opuścić to miejsce. Agata może się w każdym momencie pojawić. Ratuj siebie.
Summon with caution. Behind you!
Halo?
So the Kirin Tor wishes to send me more playthings?
Oh shit.
While Levia has kept me quite satisfied, it would be rude of me to turn down such a gift. Come then, hero.
Paniusiu, Fury to nie jest mój... Znaczy, to nie jest pani, pani naj, najlepszy, kurde, wybór, szczerze mówiąc.
Entertain
Dobra. Musimy ją w takim razie przetrzebić. Czy ona po prostu wykorzystała ją jakoś.
My, you are a strong one.
Let me show you how it's done.
Breaking you will be ever so fun.
No!
Boom! Dało się. Chyba. Oh shit.
You shattered my illusion, insolent wretch!
Okej, czyli to jest dopiero Agatha, a ja zużyłem wszystkie moje cooldowny.
Hunt you down.
Eee, fu. Okej, czyli zepsuliśmy jej iluzję.
What was that?
Dobra, zdaje się, że ten demon wyciągnął z Lewi bardzo ważne informacje, natomiast za jakiś czas dopiero będzie w stanie w ogóle odczytać to, co wykradła z jej głowy. E, więc trzeba będzie po prostu zająć się tym demonem jak najszybciej, by po prostu te informacje, które wyciągnęła, nie były użyte przeciwko nam.
Be careful.
Step back and raise your weapon. We will infuse it with a portion of this council's power.
Uuu. Podnieś swą broń.
Our power manifests. Kirin Valtarel, Amshala, Azakim!
Together, we must all lend our strength. Use its agents to subvert our efforts at the Tomb of Sargeras. Thanks to your efforts, they failed. Now we focus on driving their armies from Azeroth. We will give everything we have and finish this, once and for all.
Greetings. Light bless you.
Shadowblade, once again you have fought to safeguard Azeroth's future. On behalf of the entire Council, thank you.
Dostaliśmy wzmocnienie do broni, dodatkowe parę perków, które można sobie odblokowywać, ale to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Pamiętajcie oczywiście o ocenach, aby wspierać kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa. Cześć. Do zobaczenia.